Witajcie. Postanowiłem nagrać kilka słów, ponieważ przed nami bardzo ciekawy, a dla niektórych niezwykle trudny czas. I nie chodzi o święta, choć być może w święta wiele rzeczy też się zacznie, a również wiele może się zakończyć. Sami obserwujecie od jakiegoś czasu, od tych 2 lat już bardziej taki zmasowany atak na ludzką wolność, na człowieka, na nas. Być może rozumiecie, co się dzieje w świecie, być może jest jakaś część was, która nie rozumie tych zmian i słucha jednej bądź drugiej strony jakichś argumentów naukowych. Co jest prawdą? Na to pytanie odpowiedź jest dokładnie w waszym sercu. Mówią o tym różne pisma, mówią o tym różne księgi, mówią o tym różni ludzie. Mówią, bo taka jest prawda. To, co masz w sercu, co z tobą rezonuje, to jest twoją prawdą. Według tej prawdy żyjesz, według tej prawdy podejmujesz decyzje, według tej prawdy i wiedzy rozmawiasz, używasz słów, tworzysz, kierunkujesz swoje działania. I to wszystko, co teraz masz, osiągnąłeś, czujesz, kim jesteś, gdzie jesteś, jest wynikiem i efektem właśnie wszystkich przekonań, wszystkich działań, całego twojego jestestwa, które doprowadziło cię do dnia dzisiejszego. I teraz jeśli uznasz, że to ty jesteś kreatorem tego, co się dziś wokół ciebie, nie na świecie, na chwilę, wokół ciebie, w twojej przestrzeni dzieje. Jeśli uznasz i przyznasz, to zobaczysz, jakie działania cię do tego miejsca, momentu szczęścia bądź nieszczęścia doprowadziły. Jeśli tego nie zobaczysz, prawdopodobnie odpowiedzialnością za to, co ciebie dotyka, spotyka, czujesz, masz, będziesz chciał obarczyć różne czynniki zewnętrzne, czasem ludzi, czasem zdarzenia, czasem jakieś braki i tak dalej. I jeśli poszedłeś w tym kierunku, to wyobraź sobie teraz taki obraz. Każdy z nas prawdopodobnie widział, jak działa długopis Ten taki z wkładem, który się pstryka i on się włącza i wyłącza. Wyciąga się wkład i chowa. Wychodzi i wkłada. Pstrykasz, jest wkład. Jak go rozbierzesz, to w środku jest taka mała sprężynka długości 3 cm. I weź tą sprężynkę, wyciągnij z tego długopisu, chwyć ją w dwa palce, wskazujący i kciuk. I drugą ręką, palcem wskazującym, naciągnij tą sprężynkę, przechyl ją w jedną ze stron, a potem puść. Jak zaobserwujesz, zobaczysz, że ta sprężynka w pewnym sensie rozdwoiła się, a może nawet rozstroiła się, jak będziesz na nią patrzeć. I właśnie idąc w życiu, kierując się tym, że ja nie jestem sprawczy, że to od kogoś, przez coś, coś się stało, to czyjaś wina nie moja, to czyjaś zasługa nie moja, to jakieś szczęście, jakieś fatum, jakieś czary, cokolwiek, jesteś jak taka rozedrgana przez kogoś, przez coś sprężynka. A teraz wyobraź sobie, że po przeciwnej stronie tej sprężynki, w odległości, do której ona ma zasięg, stoi druga sprężynka. I ta naciągnięta sprężynka po odbiciu, po wypuszczeniu jej, trafia w drugą sprężynkę. Co się dzieje z tą drugą sprężynką? Ona drga. Gdybyś postawił tam 5 sprężynek, 10, 15, 150, to zauważyłbyś zależność, współzależność, w której istniejemy. I świat, który być może jest dla ciebie obecnie jakiś nie do końca przychylny, nie taki, jakbyś chciał, żeby był, jest dlatego taki, ponieważ ludzie zapomnieli zatrzymać swojej sprężynki. Ludzie zapomnieli o tym, że są świadomi, że mają w sobie cząstkę czegoś silniejszego, co zabezpiecza nas przed tym, żeby ktokolwiek lub cokolwiek nas naciągnęło jak tą sprężynkę twój palec wskazujący. Jak sobie to uświadomisz, jak sobie o tym przypomnisz, to zobaczysz, że sam jesteś kreatorem, czyli jednocześnie sprawcą i możesz być sprawcą naciągania swojej własnej sprężynki. I możesz ją naciągnąć z taką siłą, jak chcesz, i możesz ją naciągnąć w tym kierunku, w którym chcesz. I to, co ona zrealizuje dalej w tym swoim drganiu, już nie będzie wynikiem tego, że coś, ktoś i przyczyna z zewnątrz jakakolwiek, tylko to będzie wynikiem twojego przemyślanego działania. I teraz kończąc krótką moją wypowiedź, chciałbym dodać Taki cytat. Szukajcie, a znajdziecie. Proście, a otrzymacie. Pytajcie, a dostaniecie odpowiedź. Pamiętaj, że to, czego szukasz, zbliża cię do tego znalezienia. Dlatego uważaj, w jaki sposób zadajesz pytania i o co pytasz, bo dostaniesz odpowiedzi. Jak dostaniesz odpowiedzi i znajdziesz to, czego szukasz, to staniesz się tym, czego szukasz. Więc dobrze zastanów się, czego szukasz, aby precyzyjnie zadawać pytania i otrzymywać właściwe odpowiedzi. I druga bardzo ważna rzecz. Nie pytaj ponownie o cokolwiek, jeśli nie zrozumiałeś poprzedniej odpowiedzi. Czyli jak dostałeś poprzednią odpowiedź na jakieś pytanie, zrób wszystko, co możesz, tak dobrze jak możesz, aby upewnić się, że zrozumiałeś odpowiedź od tego, od kogo ją otrzymałeś. Wszystkim Wam życzę wesołych świąt, radosnych spotkań ze sobą i niech Wasze drgania pobudzają ludzi w tym pozytywnym kierunku, a nie w tym, w którym świat teraz próbuje nas wepchnąć. To teraz właśnie jest ta walka o dobra ze złem i to teraz od ciebie, od tego, co masz w sercu, czym będziesz na zewnątrz eksponował, eksplodował, promieniował, będzie zależeć kolejny dzień, kolejne 2 dni, kolejne 3 dni, kolejny miesiąc, kolejne lata. Także zastanów się, może nad mapą marzeń. Zapraszam również na konsultacje, na rozmowy o życiu. Wspieram ludzi w potrzebie. Wszystkiego dobrego. I jeszcze jedno, kochani. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, że jest nas już 500.
Prawie 600 osób. Dziękuję za to, że polubiacie, dziękuję za to, że słuchacie, dziękuję wszystkim, którzy komentują i serdecznie Was zachęcam do tego, żeby komentować, dodawać swoje treści, dodawać dodatkowe pytania. Razem stwórzmy nową przyszłość. Być może komuś coś albo ktoś z Was jeszcze będzie mógł rozjaśnić swoim doświadczeniem jego sytuację, także śmiało udzielajcie się. Jest w Polsce taki niestety trochę słaby zwyczaj, że to co złe, to chętnie mówimy drugiej stronie, prawda? Natomiast trudniej nam podzielić się tym, co wartościowe, powiedzieć: stary, dziękuję, stary, to było fajne. Ja zachęcam, mówcie to bliskim, mówcie to innym, mówcie to wszystkim tym, którzy w jakiś sposób coś do waszego życia wnieśli i nie bójcie się, że coś stracicie, ponieważ zyskacie tym dużo więcej, niż zainwestujecie w to, żeby o tym powiedzieć, napisać.